Robisz zakupy przez internet tak jak zwykle, ale dodatkowo otrzymujesz zwrot części pieniędzy. Umożliwia to LetyShops, serwis oparty na idei cashback. Dziś pokażę Ci, jak skorzystać z tego przydatnego narzędzia. Krok pierwszy. Zarejestruj się na LetyShops poprzez tę stronę lub link, który znajdziesz w opisie tego filmu. Krok drugi. Wybierz sklep, w którym chcesz zrobić zakupy i poznaj zasady naliczania cashbacku. Do wyboru masz kilka tysięcy sklepów online. Allegro, Media Expert, Zalando Lounge, Booking, eobuwie, Pyszne.pl, IKEA i wiele, wiele innych. Krok trzeci. Kliknij przycisk Przejdź do sklepu i zrób zakupy. I to wszystko. Gdy sklep potwierdzi zakup, otrzymasz zwrot części wydanej kwoty. Gdy zaś zbierzesz co najmniej 20 zł, pieniądze przelejesz na swoje konto bankowe. A teraz kilka sposobów na jeszcze większe zyski dzięki LetyShops. Hot Cashback, czyli zakupy z cashbackiem powiększonym do kilkudziesięciu procent. Aby trafić na taką ofertę, szukaj ofert oznaczonych w ten sposób. Program lojalnościowy LetyShops składa się on z trzech poziomów, po uzyskaniu których otrzymasz zwiększony cashback w każdym sklepie. Wtyczka LetyShops do przeglądarki. Dzięki niej dowiesz się, czy sklep, który właśnie przeglądasz, oferuje cashback i w jakiej wysokości. Twoim zadaniem będzie tylko kliknięcie w Aktywuj cashback i zrobienie zakupów. Program poleceń. Wejdź w zakładkę Polecaj i zarabiaj, skopiuj swój link polecający i przekazuj go znajomym. Dzięki temu każdy z Was może otrzymać bonusy. Chcesz wiedzieć więcej o funkcjach LetyShops? Zapraszam na mojego bloga. Udanych zakupów!